Na materiał zaprasza Gaminate, producent suplementów zwiększających koncentrację i dodających energii dla miłośników gamingu. Witam serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam Was do kolejnego materiału na moim kanale, do kolejnego odcinka z trzeciego Wiedźmina. Dzisiejszy build zapewne można nazwać buildem, aczkolwiek ja podchodzę do tego troszeczkę inaczej. Traktuję to bardziej jako zbiór pewnych tipsów, ciekawostek, porad w kontekście budowania postaci pod obrażenia krytyczne, pod zadawanie dużych obrażeń, ale w szczególności pod obrażenia krytyczne. Także jeśli lubicie kasować delikwentów jednym cięciem, albo nawet dwóch delikwentów tym samym jednym cięciem, sprawia wam frajdę to, ile możecie maksymalnie zadać obrażeń, to ten build zapewne jest dla was. Chociaż z drugiej strony nie jest on do końca wiedźmiński, to jest raczej taka wariacja jak w przypadku tego buildu inspirowanego Dark Soulsem czy Drakulą. No ale to raczej nie będzie jakąś większą przeszkodą, ponieważ tak naprawdę te wszystkie buildy to jest po prostu zabawa. Jasne, niektóre są naprawdę bardzo dobre i fajnie się sprawdzają w grze, a inne to raczej, tak jak w przypadku tego, raczej ciekawostka. Oczywiście on daje radę i to nawet bardzo, ale jakoś nie wiem, czy sprawiałby on większości graczy faktyczną przyjemność z takiego dłuższego grania. I oczywiście takie standardowe rzeczy, które warto wspomnieć. Ten build zrobiony na standardowej grze, w normalnym biegu przechodzenia historii, czy też na nowej grze plus, ale również w standardowym biegu historii, a nie tak jak ja, że gram na standardowej grze, na, wiecie, wszystko zrobione na sto procent, robię ten build i zaczynam grę od nowa jako nowa gra plus, gdzie załóżmy często jestem w tym białym sadzie. W ten sposób ja tak naprawdę gram w osłabioną wersję tego builda. Wytworząc go normalnie, przechodząc grę, uzyskujecie tak naprawdę jeszcze lepsze rezultaty. Czy to jeśli chodzi o ochronę Wiedźmina na wszelkie obrażenia, czy to na zadawane obrażenia. Oczywiście wszystko ogrywane również na drodze ku zagładzie. Przejdźmy w końcu jednak do omawiania naszego ekwipunku. Jak już znaczna część z Was zapewne zauważyła, operujemy tutaj na pancerzu Księżyca w Nowiu. Jest to ten sam pancerz, który otrzymujemy w dodatku Serca z Kamienia, gdy robimy napad na dom aukcyjny Borsodich. I co by o nim nie mówić, to trzeba przyznać, że jest naprawdę klimatyczny. Skórzany, minimalistyczny styl bądź co bądź tak naprawdę pasuje do Wiedźmina i niespecjalnie w jakikolwiek sposób zaburza mi to imersję podczas samego grania. Ten build, co jest bardzo istotne, oparty jest na mutacji euforii. Euforia to jest ogólnie mutacja, która jest preferowana, wybierana przez wszelkie osoby, które dążą do zadawania jak największych obrażeń. Wypijamy sobie po prostu cztery odwary, mamy znacznie większe obrażenia, czy to od znaków, czy przede wszystkim od broni, I nie interesuje nas zupełnie nic. Dlatego jest to naprawdę dobra ścieżka dla osób, które tak naprawdę nie lubią alchemię, pomimo tego, że ten build oparty jest na alchemii, bo po prostu nie wypijamy tutaj co rusz jakichś eliksirów, tylko wypijamy raz te odwary i jeśli nie będziemy medytować, no jak będziemy medytować, no to wypijamy je bez problemu od razu od nowa i one sobie cały czas fajnie działają w tle i bardzo, ale to bardzo wspomagają naszego Wiedźmina. I co tak naprawdę dla wielu jest jeszcze bardziej istotne, Geralt po wypiciu odwaru w przeciwieństwie do eliksirów nie ma zrysowanej przez toksyny całej twarzy, więc to w samych cutscenkach naprawdę propsuje. Tak jak sam Wiedźmin czasem wspomaga się różnymi eliksirami czy odwarami, tak i czasem nam potrzeba pewnego boosta. I tym oto płynnym przejściem przechodzimy do fragmentu sponsorowanego. Znużenie podczas grania, szczególnie po pracy, to normalna rzecz. Niby nam się chce, gra jest świetna, ale i tak ziewaniem chcemy połknąć monitor bądź telewizor. Naprzeciw takim problemom wychodzi Gaminate, suplement będący znacznie lepszą alternatywą choćby dla takich energetyków czy nadmiernej ilości kawy. To, co jest bardzo ważne, to fakt, że w przeciwieństwie do energetyków, które operują głównie na taurynie, kofeinie oraz co najgorsze cukrze, Gaminate nie ma tego ostatniego, a ponadto ma znacznie więcej pozytywnie wspomagających nas składników, będąc jednocześnie tańszą opcją, zwłaszcza po wprowadzeniu podatku cukrowego, gdzie jedna półlitrowa porcja Gaminate kosztuje nas zaledwie trzy złote i trzydzieści trzy grosze. Głównym zadaniem Gaminate jest nie tylko dodanie nam energii nawet do sześciu godzin, co szczególnie przydaje się w nocy, ale również zapewnia większą koncentrację. Skupienie na pewno się przydaje zarówno podczas trudniejszych bossów, jak i kilkugodzinnego farmienia ribów na ezotach. Oj, to były mroczne czasy. Gwarantuję wam, że brak samego cukru nie przekłada się negatywnie na smak, bo ja przetestowałem każdy dostępny i naprawdę mi to smakowało. Powiem więcej, podczas stosowania uzupełniamy jeszcze jeden bardzo ważny składnik do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu – wodę. Czasem mam tak i na pewno nie jestem tutaj odosobniony, że przez cały dzień wypijam dwie szklanki herbaty, a wieczorem podczas grania czy montowania niekiedy tak się zapominam, że przez kolejne godziny potrafię nic nie wypić. Dlatego więc Gaminate to dosyć dobry motywator. Energia czy koncentracja to oczywiście nie jedyne zalety. Szybkość reakcji bez wątpienia przyda się, gdy chcemy uniknąć ganka wrogiego junglera, a naturalna poprawa samopoczucia złagodzi ewentualne efekty udanego działania wroga. Ta, grałem zarówno dużo w Metina, jak i Lola. O pozytywach płynących z regularnego spożywania Gaminate też można powiedzieć niejedno, ale nic tak nie wpływa na subiektywną opinię jak spróbowanie czegoś na własnej skórze lub też kubkach smakowych. Nie dość, że z kodem rabatowym RAPTOR macie dziesięć procent zniżki, to każdy może zamówić starter pack z pewną gwarancją zwrotu pieniędzy. Wszelkie szczegóły, z którymi warto się zapoznać, macie w linku poniżej. Przejdźmy jednak do samych wiedźmińskich odwarów. Z racji na wykorzystywanie takich, a nie innych umiejętności pokroju rozpłatania, No, jesteśmy tutaj wręcz zmuszeni wykorzystywać odwary pokroju odwaru z Echidny, który dzięki temu, że wykorzystujemy wytrzymałość potrzebną do rozpłatania, do zadania silnego ciosu, regeneruje nam żywotność. I ta regeneracja jest naprawdę tak duża, że, że niekiedy jednym cięciem potrafimy przywrócić sobie jedną trzecią czy nawet połowę życia. A z racji tego, że bardzo często mamy dużo życia, mamy pełne życie lub możemy je sobie szybko zregenerować tymi cięciami, warto wykorzystywać tutaj oczywiście odwar z baby wodnej, czyli pięćdziesiąt procent większe obrażenia, gdy mamy pełną żywotność, oraz jeśli chcecie naprawdę zadawać jak największe obrażenia, krytyczne w szczególności, bo to o nich tutaj jest mowa, na nich się skupiamy, no to warto również wypić odwar z Dopplera, który zwiększa nam właśnie owe obrażenia krytyczne zadane od tyłu. A ten odwar oczywiście bardzo fajnie współpracuje z petardą północnego wiatru, który zamraża nam czy to ludzkich przeciwników, z którymi radzimy sobie oczywiście bez problemu, ale i potwory tak naprawdę. Zamrażamy takiego potwora i zadajemy mu silny cios w plecy. Tak naprawdę w tych fragmentach, których widzicie, gdy ja na przykład używam tego północnego wiatru i zachodzę przeciwnika i wykorzystuję to rozpłatanie, ja tam nie używam tego odwaru. Dopiero później pomyślałem, że kurczę, w końcu jeśli iść w te obrażenia krytyczne, no to warto byłoby go tutaj zastosować, więc te obrażenia są i tak zmniejszone względem tego, co wy faktycznie możecie uzyskać. No i czwartym odwarem jest świetny odwar z Ekimy, czyli wysysanie żywotności w postaci dziesięć procent od każdego ciosu. Więc jak doskonale widzicie, te dwa odwary bardzo fajnie współpracują ze sobą i dzięki temu, zadając silne ciosy, no przywracamy sobie bardzo, ale to bardzo dużo żywotności. Przejdźmy w końcu jednak do samego rynsztunku. I tutaj również w kontekście zadawania dużych obrażeń, czy przede wszystkim dużych obrażeń krytycznych i szansy na te obrażenia krytyczne, nie wykorzystujemy tutaj choćby tego odwaru, wiecie, co zwiększa pięć procent na obrażenia krytyczne, ponieważ my tu walimy i tak krytyki i tak niemalże cały czas. Wszystko ze względu na dobrany oręż i umiejętności. No ale wracamy do oręża. Jeśli chodzi o broń stalową, jest to rycerski miecz stalowy. I tutaj taka ciekawostka, porada, to jest najlepszy stalowy miecz w grze. On może nie do końca pasować Wam wizualnie, chociaż zależy też od buildu. Marzy mi się, żeby zrobić w końcu build Geralta typowego rycerza, wiecie, w tej złotej zbroi, którą możemy znaleźć w krainie Tysiąca Baśni. Ten miecz... Yy... Tylko że z drugiej strony to już by było bardzo podobne do tych rzeczy, które już robiłem, no bo tamten build jednak warto by było zrobić nieco bardziej pod tanka. No a pod tanka no to już mieliśmy oczywiście Geral- nieśmiertelnego Geralta z Undvik, Niedźwiedzia, czy chociażby Drakulę, no to też wiecie, ta regeneracja żywotności robiła swoje.
Także e, ta, jeśli chcielibyście zadawać naprawdę duże obrażenia, mieć dużą szansę na te obrażenia krytyczne i tutaj jest, to jest fajne, to piętnaście procent do podpalenia, co czasami wchodzi, to naprawdę rycerski miecz stalowy to jest w zasadzie jak nie najlepszy, to jeden z najlepszych mieczów stalowych w grze. I tutaj mam oczywiście zaklęcie na, na przecięcie, no bo używając roz, rozpłatania warto mieć ten zwiększony zasięg. Wygląda to bardzo nierealistycznie, no ale w końcu trzeba z tego korzystać, skoro dążymy do takich, a nie innych rezultatów. Jeśli chodzi o miecz srebrny, no to tutaj w sumie też jeden z najlepszych, jak nie najlepszy miecz srebrny w grze, czyli Arondight. I przecięcie również zastosowane jako zaklęcie, aby to rozpłatanie mieć znacznie zwiększone. Tutaj oczywiście to przecięcie wpływa również na młynek, aczkolwiek nie korzystamy tutaj z, lekki, z lekkich ciosów w ogóle. Nie wiem, czy ogrywając w ogóle ten build, nie wiem, czy raz tylko przez przypadek nie, nie, nie użyłem szybkiego cięcia, a tak to zawsze cały czas szybkich ciosów, silnych ciosów. I co jest bardzo istotne, to rozpłatanie. Ze względu na niewykorzystanie jest też taki eliksir, odwar, który zwiększa nam dodatkowo pobór wytrzymałości i zwiększa nam przez to obrażenia. Aczkolwiek nie warto go stosować, ponieważ wtedy możemy rzadziej korzystać z rozpłatania, no bo to rozpłatanie wymaga tej regeneracji, no, wytrzymałości ogólnie, więc warto, aby ona nam się regenerowała nieco szybciej i dzięki temu tak naprawdę przy tej konfiguracji my to rozpłatanie robimy bardzo często. I to wystarczy tak naprawdę, aby korzystać również z premii rozpłatania, czyli zwiększonej szansy na obrażenia krytyczne. Do tego jeszcze przejdziemy. Wystarczy dosłownie chwileczkę, ułamek sekundy przytrzymać to rozpłatanie i już nam to wchodzi. Także jasne, jeśli przytrzymamy o wiele dłużej, no to te obrażenia jest szansa, że będą znacznie większe, ale nie ma takiej konieczności. To nie tak, że przed każdym przeciwnikiem musicie, wiecie, przytrzymać to rozpłatanie i się Geralt zamachuje i mija pół godziny, zanim zada ci cios. Nie, naprawdę nie, zresztą to widać w poszczególnych fragmentach w tle. Przechodząc dalej, mamy tutaj oczywiście nasz pancerz księżyca w nowiu. Tak jak zaznaczyłem, bardzo klimatyczny pancerz, który fajnie wpisuje się ogólnie w świat Wiedźmina, więc spokojnie można sobie w tym biegać, czy to w tym, z tym buildem, czy z jakimkolwiek innym, jaki sobie tam dobierzecie, jaki lubicie. Jedynym wyjątkiem, który tutaj dosyć mocno rzuca się w oczy, są rękawice nilfgaardzkiego gwardzisty. Zastosowałem je oczywiście ze względu na pięćdziesiąt procent premii przy trafieniu krytycznym. Ogólnie jeśli chodzi o trafienia krytyczne, o premie krytyczne i obrażenia, nie ma lepszych rękawic w grze. To trzeba zaznaczyć. Jasne, gdy macie pełny set kota, no to wtedy no, musicie mieć pełny set kota, aby skorzystać ze wszystkich tych bonusów, które tam są. Aczkolwiek przy każdym innym jakimś takim buildzie, który nie, nie musi mieć sto procent danego rynsztunku konkretnej szkoły, warto mieć naprawdę rękawice nilfgaardzkiego gwardzisty, no bo ta premia do obrażeń krytycznych jest bardzo, ale to bardzo znacząca. Jeśli chodzi o sam pancerz księżyca w nowiu, to tutaj mamy całkiem dobre odporności, chociaż na tym etapie gry takie bardzo standardowe, więc no nic, nic, nic aż nadto nadzwyczajnego. Aczkolwiek bardzo ważnym atutem tego pancerza jest szansa na trafienie krytyczne. I tutaj w pancerzu mamy pięć procent, w butach mamy kolejne cztery, e, przepraszam, w spodniach kolejne cztery procent, w butach mamy kolejne trzy procent i w rękawicach tam chyba też są cztery procent czy coś takiego. Ale tak jak zaznaczyłem, obrażenia krytyczne ładujemy tutaj cały czas niemalże, więc lepiej mieć zwiększone te obrażenia krytyczne, niżeli jeszcze większą szansę na nie, no bo ta jest nam już w zasadzie niepotrzebna. I tak naprawdę, jeśli chodzi o rynsztunek, to to by było na tyle. Oczywiście, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania względem wyciągania jak największej szansy na obrażenia krytyczne, czy jak największych obrażeń podczas zadawania obrażeń krytycznych, no to oczywiście śmiało możecie zadawać jakieś wszelkie pytania w komentarzu. Nie tylko ja, ale zapewne wiele innych osób, nawet bardziej znacznie ogarniętych ode mnie, zapewne będzie chciało Wam pomóc. No ale przejdźmy w końcu do samych umiejętności. No i tutaj oczywiście zrobiło nam się czerwono, no bo w końcu jeśli obrażenia, no to musimy zastosować większe czerwone mutageny. No i standardowo z drzewka szermierki idziemy w silny atak. Jeśli chcemy jak największe obrażenia, jak największe te obrażenia krytyczne, no to idziemy oczywiście w silny atak. Chociaż, a jeszcze przejdźmy do ekwipunku, bo bardzo ważna rzecz, zaklęcie na lekką zbroję. Ponieważ wykorzystujemy tutaj, bo to jest pancerz średni, a wykorzystujemy techniki szkoły kota i co jest też również bardzo, ale to bardzo istotne. Nawet w takim pancerzu szkoły niedźwiedzia, pomimo że jest on ciężki i warto by pomyślimy, można pomyśleć, że warto by było sobie wtedy odpalić techniki szkoły niedźwiedzia, aby by te silne ataki zadawały więcej obrażeń, to tak naprawdę lepiej zakląć go na lekki atak, przepraszam, na lekką zbroję i korzystać wtedy nadal z silnych ciosów, ponieważ ze względu na techniki szkoły kota mamy dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń krytycznych z każdego elementu rynsztunku. Jasne, nie korzystamy z tych pięciu procent do obrażeń od szybkich ciosów, no bo korzystamy tak naprawdę nadal z silnych, ale te silne podczas krytyka zadają nam znacznie więcej obrażeń, więc taka też ciekawostka dla bardziej wtajemniczonych, znaczy dla wtajemniczonych to wiedzą, ale dla osób, które korzy- lubią korzystać z silnych ciosów, to warto iść w techniki szkoły kota, bo wtedy tak naprawdę zadajecie większe obrażenia. No ale przejdźmy do tej szermierki. No standardowe, wiecie, no wszystkie umiejętności. Najbardziej istotną jest oczywiście rozplatanie i tutaj to ten zapis, który nam mówi, że ignoruje obronę przeciwnika i zwiększa szansę na trafienie krytyczne o pięćdziesiąt procent. O pięćdziesiąt procent zwiększamy szansę na trafienie krytyczne, a jeżeli już troszeczkę mamy, to w zasadzie każdy cios wchodzi Niemalże cio-, każdy cios wchodzi z obrażeń krytycznych i dodatkowo tutaj punkty adrenaliny zwiększają całkowite obrażenia o kolejne trzydzieści trzy procent, więc warto mieć pełny pasek punktów adrenaliny, a te ze względu na tutaj dobrane umiejętności naprawdę bardzo szybko gromadzimy i chwila, moment mamy pełne, e, pe-, wszystkie trzy paski. Z drugiej jednak strony, no sami widzicie, że te walki nie trwają zbyt długo. E, no bo zadajemy takie obra-, chore obrażenia niekiedy, że trzy, wiecie, dwadzieścia, czterdzieści pięć, czy spokojnie można więcej obrażeń zadać. E, tysięcy oczywiście, mówię w tysiącach te obrażenia. Jeśli chodzi o kolejną umiejętność, tutaj mam ripostę po prostu. To, to, to taka bardziej ciekawostka, żeby wyciągać jeszcze większe obrażenia na wal-, w walce przeciwko ludziom, ale no to, to wiecie, to troszeczkę już się mija z celem, no aby coś było po prostu, aby wyciągnąć więcej premii z mutagena, bo tutaj i tak, e, no, musimy zastosować kontrę, a zadajemy takie obrażenia, że koleś może zasłaniać się tarczą przed nami, a my robimy jeden cios i on się rozpada na dwie części, co też jest dosyć spektakularne w tym buildzie, w walce z rozpłataniem i pod te obrażenia, że każdy cios to przecinamy delikwenta na pół. No i oczywiście, mm, tren-, e, trans bojowy i w tym przypadku skupienie oraz, e, opanowanie w zasadzie obowiązkowe. Ja dobrałem sobie jeszcze niezabijalność, aby po prostu coś było, ale to tak naprawdę jest bardzo fajne, no bo pomimo tego, że mamy bardzo dużą tą regenerację żywotności, to gdy jednak umrze, umieramy, w za-, w, czyli no mamy zero procent już zero punktów żywotności, to nie giniemy, tylko punkty adrenaliny zostają zużyte na to, aby nam przywrócić żywotność, więc jak sama nazwa umiejętności wskazuje, jesteśmy niezabijalni, więc no to też <laughs> fajnie się po prostu wpisuje w tą regenerację żywotności poprzez, no, zadawanie tych obrażeń. Jeśli chodzi o pozostałe, no, użyte umiejętności, no to z alchemii to po prostu standardowe umiejętności pod odwary, czyli odporność nabyta oraz synergia, która nam zwiększa premię z mutagenów. I bardzo istotne oczywiście te zdolności. O technikach szkoły kota już się wypowiadałem. Oczywiście standardowa kontrola metabolizmu, aby, aby móc wypić cztery odwary. I tutaj dosyć fajna rzecz, czyli najlepszą obroną jest atak, czyli każda akcja defensywna, czyli robimy odskok, czy tam ten unik, robimy blok, to po prostu kontratak zwiększa nam to o regenerację adrenaliny. I to bardzo widać, że wystarczy wykonać ten odskok, to, to ten pasek adrenaliny tam o jedną trzecią czy o połowę nawet potrafi podskoczyć, więc bardzo szybko no, dzięki temu również nabijamy to, tą adrenalinę, nie, nawet nie do końca zadając obrażenia. I ostatnią umiejętnością bardzo ważną jest oczywiście szał bojowy i ona tak naprawdę Niby jest bardzo ważna, ale możecie z niej korzystać, a nie musicie. Dlaczego? Dlatego, że tak jak zaznaczyłem, przez rozpłatanie i tak mamy bardzo to dużą szansę obrażeń krytycznych. I tutaj oczywiście zmienia nam to działanie transu bojowego, bo w standardowym działaniu trans bojowy, chodzi oczywiście o to drzewko, zwiększa nam obrażenia. Każdy punkt adrenaliny zwiększa obrażenia zadane bronią o dziesięć procent. A tutaj w szale bojowym zamieniamy tą wartość na osiem procent szansy na zadanie obrażeń krytycznych. Czyli trzy razy osiem, dwadzieścia cztery procent szansy na zadanie obrażeń krytycznych. I tak naprawdę używanie tej umiejętności jest już zastanawiające, czy ma to tak naprawdę sens, bo nie wiem, czy nie lepiej tak naprawdę włożyć jest, nie wiem, no tutaj młynek, czy cokolwiek innego, zamiast tego i zyskujemy jeszcze większą siłę ataku z mutagenu, ale przede wszystkim korzystamy w tej chwili z jeszcze większych obrażeń dzięki punktom adrenaliny. I tak to chyba tutaj tak naprawdę zostawię. Szansa na te zadanie tych obrażeń krytycznych w teorii jest mniejsza, ale my tak naprawdę i tak z tego, co sprawdzałem, zadajemy je bardzo często, więc jak już iść w te jak największe obrażenia krytyczne, to wydaje mi się, że używanie tej umiejętności nie jest aż tak wymagane. Aczkolwiek gdybyście chcieli przeplatać sobie silne ciosy z lekkimi albo nieco przerobili ten build, używalibyście innego ekwipunku przede wszystkim, gdzie nie mielibyście tej dodatkowej premii, no to faktycznie warto by było wtedy włożyć tą umiejętność, albo w ogóle przy jakimkolwiek innym rynsztunku, przy cechu kota czy żmii, to już wtedy naprawdę szał bojowy wtedy warto, warto z tego korzystać, no bo jednak obrażenia krytyczne zadajemy częściej i, no i to są jednak zdecydowanie większe obrażenia. Zawsze wolałem chyba iść w tego typu elementy jak nakładanie jakichś efektów krytycznych, zadawanie obrażeń krytycznych, niż w typowo, wiecie, bazowe, duże obrażenia. Jakoś sprawiało mi zawsze to większą frajdę, w szczególności nakładanie jakichś wszelkich, wiecie, efektów krytycznych typu podpalenie, wysysanie żywotności, jakieś oszołomienie, zatrucie i to wszystko naraz najlepiej. I da się tak naprawdę zrobić taki build. Poniekąd już nawet jest na kanale coś podobnego z tego, co kojarzę. No ale pewnie jeszcze do tego kiedyś wrócimy. I w zasadzie to by było tak naprawdę już na tyle. Raz jeszcze zachęcam do zapoznania się z ofertą Gaminate oraz pamiętajcie o programie testowym z gwarancją zwrotu pieniędzy, jak i kodzie RAPTOR, który przy zakupie gwarantuje Wam dziesięć procent zniżki. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, że wyciągnęliście ewentualnie z niego kilka jakichś rad i ciekawostek, które możecie zastosować w swoim buildzie, albo jak chcecie, możecie zrobić sobie dokładnie co, to, co tutaj było i przetestować to. Pozdrawiam i do usłyszenia.